To była gratka dla wszystkich miłośników drewna i wiatraków. W olsztyneckim skansenie odbyła się kolejna edycja imprezy pod nazwą Tajemnice Ciesiołki.
Kontynuujemy temat z roku ubiegłego. W roku ubiegłym zapraszaliśmy gości do wiatraków paltraków. W tym roku zapraszamy do Holendra. Wiatrak Holender z Dobrocina to oryginalny obiekt, który eksponowany jest w muzeum od 1968 roku. Jest to największy z naszych wiatraków.
Głównym punktem programu była możliwość zwiedzania wnętrza wiatraka, gdzie eksperci opowiadali o konstrukcji, mechanizmach oraz zasadach działania tego wyjątkowego obiektu.
Jest w całości drewniany, holenderski. Myślę, że też jest bardzo dobrze wyposażony. Ma bardzo dobre wyposażenie wszystkich elementów praktycznie, jakie możemy spotkać w wiatraku, co nie jest taką oczywistością. Na pewno poraża nas swoją przestrzenią. Jest naprawdę duży, ma potężne skrzydła, rozpiętości ponad 15 metrów jedno.
Zwiedzający mogli poznać tajniki pracy młynarza oraz dowiedzieć się, jak odbywa się proces mielenia żarnem.
Kobieta musiała wcześnie wstać, jeżeli miała liczną rodzinę, no to musiała na takim ręcznym kamiennym żarnie, które znajdowało się nie w jednej izbie, zakasać rękawy i się wziąć, żeby tę liczną rodzinę wyżywić. Taki kamień ważył do 40 kg. Czyli po prostu, no, chcąc po prostu rozpocząć produkcję, to w taki sposób to wyglądało.
Przypruszone mąką opowieści wciągnęły słuchaczy w fascynujący świat dawnych rzemieślników.
W takim wiatraku 250 dni, nieraz 300 dni młynarz spędzał po prostu dzień i noc, bo jak były wiatry, to było taką ciekawostką, że on nie chodził do domu, tylko żona mu przynosiła jedzenie.
Organizatorzy nie zapomnieli również o najmłodszych uczestnikach. Czekał na nich drewniany plac zabaw oraz mobilne stoisko edukacyjne przygotowane przez Nadleśnictwo Olsztynek.
Żeby pokazać młodym ludziom właśnie, że ten las jest organizmem, który oprócz tego, że daje drewno, daje różne możliwości jeszcze inne. To jest wielofunkcyjna gospodarka leśna, którą lasy prowadzą.
Dla osób zainteresowanych sztuką renowacji przygotowano pokazy przywracania życia zabytkowym meblom. Kolejną atrakcją były prezentacje drewnianych konstrukcji.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.